Niepełnosprawność nie równa się niewidzialność. Seria krótkich filmów promujących właściwe postawy względem osób z niepełnosprawnością. Jej bohaterowie to młodzi, pogodni i samodzielni ludzie, pełni energii i radości życia. Kobiety i mężczyźni. Każde z nich ma swoje pasje, uzdolnienia i ciekawe pomysły na przyszłość. A niepełnosprawność jest tylko jedną z wielu ich cech, wcale nie tą najważniejszą. Bohaterem tego filmu jest trzydziestopięcioletni Andrzej. Szczupły mężczyzna średniego wzrostu z krótko przyciętymi, lekko szpakowatymi włosami. Na czole wysokie zakola, na nosie przyciemniane okulary. Ma na sobie flanelową koszulę w granatowo-niebieską kratę z brązowymi paskami i ciemne spodnie. Andrzej pokazany jest na żółtym tle, najpierw ze skrzypcami, później ze swoją laską. W ostatniej scenie Andrzej znika, a na pustym tle pozostaje tylko jego laska i wymowne pytanie napisane wielkimi, białymi literami. Czy niepełnosprawność to niewidzialność? Zapraszamy. Poznajmy Andrzeja. U dołu ekranu po lewej jest tłumaczka języka migowego.
Oto Andrzej. Uwielbia grę na skrzypcach, kocha podróże i przełamywanie własnych ograniczeń. Pisze doktorat z politologii. Zwykle ma wszystko zaplanowane, ale nie boi się spontanicznych decyzji. Niewidomy od drugiego roku życia.
Niepełnosprawność to jedna z moich cech. Nie jedyna. Zobacz mnie, nie moją niepełnosprawność.
A ty co widzisz? Widzisz Andrzeja czy niewidomego? Osoby z niepełnosprawnością nie są niewidzialne. Zauważ je i ich potrzeby.
Na jednolitym tle białe logotypy organizacji i instytucji zaangażowanych w przygotowanie kampanii, pod nimi napis: zadanie współfinansowane ze środków PFRON będących w dyspozycji Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej.